Dzień dobry, witam Was serdecznie. Kolejne nagranie na kanale Druk3D, oczywiście standardowo w warsztacie Domidrewno. Dzisiaj wracamy na dosłownie kilka minut do Endera 5, bo o nim jest tutaj mowa. Pierwsza wersja, później wyszedł chyba jakiś V2 czy coś takiego, jeszcze później jakaś wersja Pro. To jest pierwsza wersja, która w ogóle była z piątek i działa, słuchajcie, u mnie doskonale do dzisiaj. Ja ją mam kilka lat. Była ona u nas w domu w pokoju Piotra co jakiś czas, co kilka czasami miesięcy, co kilka tygodni. Piotrek robił sobie jakieś drobne wydruki i to, słuchajcie, maszyna według mnie nie do zdarcia. Wrzucało się plik i zawsze wszystko było doskonale zrobione. Aż trudno uwierzyć. Ja co prawda tutaj kilka rzeczy przerobiłem, czy dodałem od siebie i może prześledźmy w takim razie, co tutaj doszło, bo wydaje mi się, że to są fajne zmiany, które nie zmieniły jakoś diametralnie, nie podniosły, nie wiem, prędkości, objętości drukarki, ale według mnie te zmiany funkcjonalne, które tutaj się pojawiły, wpłynęły zdecydowanie pozytywnie na tą maszynę. Jeszcze jakieś dodatkowe światło sobie włączymy. I co? Lecimy. Proszę bardzo. Tutaj pierwsza rzecz. Nie było tutaj obudowy oryginalnie pod spodem i dotykając tutaj tego pokrętła można było wpakować rękę w elektronikę. Bez sensu, że tego tutaj nie było od razu w tej maszynie. Druga rzecz to jest tutaj od spodu. Czekajcie, nie wiem, czy uda mi się to podnieść, ale zaraz zobaczymy. Jak pokręcę i podniosę, to się podniosło. I tutaj mamy, zobaczcie, takie mocowanie, takie wsporniki dodatkowe, które według mnie no, usztywniły po prostu stół, ale przez to dodało to sporo wagi do stołu, bo widzicie, jak to wygląda. I widać? Widać. Stół zjeżdża, kiedy maszyna jest oczywiście nie włączona, stół zaczyna zjeżdżać w dół, bo to jest po prostu zbyt ciężkie. Ale według mnie to dodało sztywności stołu. Jeśli ktoś się obawia, że nie wiem, będzie wydruk tutaj kilogramowy, no nie sądzę, żeby ktoś takie rzeczy drukował, ale jeśli ktoś się boi, że jeśli nie ma tego podparcia i drukujemy na krawędzi, że stół będzie od tej wagi się uginał, można dodać takie podpory i jest wszystko jak najbardziej w porządku. Tutaj prowadzenie do filamentu, Tutaj drugie prowadzenie do filamentu i wchodzimy oczywiście do Bowdena. A rurka jest wymieniona, wydaje mi się, na porządne PTFE. Tak, tutaj mamy element, który jakby tutaj jest ta szybko złączka w środku, która powoduje, że nie ma tutaj absolutnie ruchu, już tego nie ma luzu na rurce. I zaraz Wam pokażę, że faktycznie z retrakcją, z tym nitkowaniem nie ma tutaj absolutnie żadnego problemu. Tutaj w środku widać? Widać. Na samym środku pomiędzy rolkami, rolką a radełkiem jest wstawiona kawałek rurki i to pozwala już, jakby ten banalny mod pozwala na to, że możemy posługiwać się filamentami miękkimi, czy to będzie TPU, czy to będzie jakiś materiał, te filamenty z drewnem, one też są dosyć miękkie, to też pomaga, ale oczywiście najbardziej mi tutaj zależało na tym, żeby drukować z gumy, więc ten prosty mod powoduje, że gumą doskonale na tym modelu się drukuje. Tutaj, bo to była chyba jedna z większych modyfikacji, czyli chłodzenie, które jest dwustronne, chociaż ten wiatraczek tutaj, ta turbinka, ona nie jest za duża i myślę, że jeśli miałbym coś tutaj zmienić jeszcze, to dałbym drugą turbinę z drugiej strony, no i wtedy będzie to chłodzenie jeszcze lepsze. Ale tutaj mamy, widzicie, duże chłodzenie 40 mm, 20 grube. To jest porządny wentylator, bodajże chyba Sunon i to jest naprawdę ciche chłodzenie hotendu. Świetna sprawa, polecam. I faktycznie również ten nadmuch tutaj jest, wydaje mi się, że jest jeden z lepszych. Dobra. Coś jeszcze tutaj jest zrobione? Jest zrobione, tego nie pokażę, ale jest tutaj przestawiony też, dobra, sorry, to jeszcze pokażę. Jest zmienione miejsce na extruder, bo wydaje mi się, że extruder gdzieś tutaj był na początku z boku. Przeniesienie ekstrudera na górę, podniesienie, skracacie wężyk, krótszy wężyk, krótsza rurka, tym mniejsza retrakcja, krótsza i będzie się to drukowało dużo, dużo lepiej. Jednej rzeczy Wam nie pokażę, to jest tutaj w środku, są tutaj wymienione dwa wentylatory. Jeden wentylator był wymieniony do chłodzenia płyty głównej, a drugi wentylator w zasilaczu.
I uwierzcie mi, że to był jeden z najlepszych modów. Aha, no i trzeci wentylator tutaj u góry. I proszę bardzo, włączę drukarkę. Jest mega cicha. Uwierzcie mi, tutaj są władowane wentylatory. O, jakie to były? Jak się nazywa ta beżowo-brązowa wentylatory robi firma? Ja cię, no widzicie, wyleciało mi to z głowy. Drogie wentylatory, ale super ciche. Jest wentylator wstawiony, duży wentylator do zasilacza i mniejszy wentylator, ale też większy niż był oryginalnie, do chłodzenia płyty. Większy wentylator, cichsza praca, a chłodzenie takie samo. Ale żeby to wszystko wcisnąć tutaj pod spodem, musiałem tutaj wydrukować taką dodatkową ramkę i podnieść trochę nogi w górę, bo po prostu tutaj już nie było miejsca na to wszystko. Ale efekt jest naprawdę według mnie zadowalający. Jest po prostu ta drukarka super cicha. Piotrek nie marudził przynajmniej w pokoju, że coś jest nie tak. No i dobra. I tutaj mamy Benchiego. Ja wczoraj wrzuciłem Benchiego do tego najnowszego slicera z Creality. Wziąłem custom, przepraszam, nie custom, tylko default PLA, czyli zupełnie bez żadnego tuningowania i efekt jest następujący. Widać tam u góry kabiny, tak, że filament gdzieś tam się lekko źle ułożył, ale tutaj u góry kabiny okno jest, no nie jest idealnie proste, ale wygląda to naprawdę, naprawdę, naprawdę nieźle. No i oczywiście tutaj również przyleganie do stołu prawidłowe. Tutaj napis również. Dobra, mówiłem o retrakcji. Proszę bardzo. Test z retrakcją. Zobaczcie na ten pierwszy szpikulec. Jest super, super cieniutki. Jest prawie idealny. Naprawdę wyszło to bardzo, bardzo dobrze. Ten ostatni, czyli najdalej teraz od kamery, tam u góry pojawiła się retrakcja, która widzicie jest jak cienka. Sorry za moje brudne ręce, ale to jest warsztat w końcu. Więc widać tam przed moim palcem takie mikrowłoski, ale ta retrakcja jest tak cienka, że suszarką do włosów jesteście w stanie bez problemu to wyczyścić. Zresztą nawet gdybym ręką tutaj przecież przetarł, to już to znika i mamy to wszystko wyczyszczone. Dobra, wrzuciłem jeszcze kostkę kalibracyjną z Vorona. No i tak to wygląda.
Tak to wygląda. Tutaj widać, nie? Gdzieś tam w środku jakieś lekkie zniekształcenia. Zobaczmy jeszcze wymiary, bo tego nie sprawdzałem w domu, a jestem ciekaw, jak wymiarowo to wyszło. Już kamera, już suwmiarka 0, 0 i lecimy. No, słuchajcie, 1 setna, 1 setna w jednej osi, w drugiej osi minus 3 setne i w ZC minus 6 setnych. Więc jak na kilkuletnią drukarkę, to według mnie to jest mega, mega dokładna. Znaczy wymiary trzyma naprawdę wzorowo. Jest jeszcze tutaj coś zrobione. Zapomniałem dodać. Coś, czego się już raczej nie stosuje, ale wydaje mi się, że to tutaj również to fajnie wyciszyło. Jest damper tu, jest damper tu i czy to wszystko? Chyba tak, nie? Bo tutaj są dwa. Wydaje mi się, że tak. Na ekstruder oczywiście nie. Raz, dwa. No jeszcze gdzieś powinien być trzeci. Są dampery założone i to również zdecydowanie pomaga przy wyciszeniu drukarek. Nawet jeśli macie ciche step sticki, to te wibracje, które się przenoszą z drukarki na stół i na resztę domu, jeśli ktoś chce pracować z drukarkami w domu, spróbujcie, załóżcie sobie je i zobaczycie, jak to Wam wyciszy to całe bzyczenie drukarki. To chyba wszystko. Ja uważam, że czasami naprawdę warto poszukać na przykład Endera 5 używanego. Słuchajcie, nie wiem, będziecie mieli do wymiany na przykład radełko w ekstruderze, kilka złotych, albo na przykład jakieś paski do wymiany, może ktoś, albo kółka te jezdne. To również parę złotych i macie drukarkę odnowioną i możecie śmigać dalej przez długie, długie lata. Tyle w temacie Endera 5. A ja mam jeszcze do przedstawienia Wam ponownego, bo jeszcze wydaje mi się, że filmu o tamtym takiego podsumowującego Endera 6 nie było. Więc już zapraszam dzisiaj na kolejną część z Creality.
Ender 6. A tutaj żegnamy, bye bye. Ender 5 zmienia swój dom, jedzie do jednego z widzów. Będzie na pewno zadowolony z tego sprzętu, bo to jest fajna, fajna drukarka. Na razie, cześć.